Czytelnia Poznańskiego Art Weeka, Mateusz Bieczyński, zapraszam. Mam wielką przyjemność powitać jako gościa Poznań Artweekowego podcastu Daniela Koniusza, artystę wizualnego, dziekana i programowego masterminda Galerii SKALA. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Galeria SKALA to miejsce z wcale nie krótką historią, ale powiedz proszę, jakie były początki tego miejsca.
Więc tak, Mateuszu, nie wiem, czy będę tak samo jak ty modulował swój głos, aby jak najbardziej wprowadzić napięcie i dynamikę tej rozmowy, ale postaram się w dość syntetyczny sposób opowiedzieć o zmaganiach Galerii SKALA od dwa tysiące szesnastego roku do dnia dzisiejszego nieprzerwanie, co roku po kilkanaście wystaw. Co nieskromnie można zaznaczyć, że nawet nie jedna instytucja pozostaje w tyle.
Gratulujemy.
Galeria SKALA y, została zainicjowana głównie ze zbiegu okoliczności i programu lokali Z K Z L-u. I brzmi to dosyć dziwnie, ale Czas Kultury, który jest operatorem Galerii SKALA, takim formalnym, ale też programowym, ale o tym później, starał się o nową siedzibę dla swojej redakcji. Z wcześniejszej Dolnej Wildy piwnicy e, przeprowadził się do centrum miasta na ulicę Ratajczaka, e, Święty Marcin czterdzieści dziewięć A i dostał więcej niż chciał. Ówczesny e, editor-in-chief, redaktor naczelny Marek Wasilewski, który pracuje na poznańskich intermediach i w tamtym czasie był też kierownikiem szkoły doktorskiej, zaproponował w zasadzie pracownikom młodego pokolenia, jak i doktorantom, żeby zorganizować galerię, ponieważ mamy więcej miejsca niż potrzebujemy w redakcji Czasu Kultury. No i y, zgłosiłem się ja, Mateusz Sadowski, Karolina Kubik i to był taki trzon y, tej, tej, tej Galerii SKALA w początkowym jej pierwszym roku trwania. I my jako trójka organizowaliśmy tam za środki statutowe y, uczelni przeznaczone na, na, na działalność tych studiów doktoranckich, jako po prostu takie granty badawcze właśnie na organizację tej przestrzeni w taki programowy sposób. I tak, te, to, to trwało rok yy, i po roku yy, tak naprawdę Galeria SKALA przestała mieć jakikolwiek formalny związek z uczelnią.
Marek jeszcze parę lat został redaktorem naczelnym, ale kiedy przyszły wybory na dyrektora Galerii Miejskiej Arsenał, to z racji obowiązków zrezygnował z redaktorstwa w czasie kultury i już jakby też ten kamień węgielny tak się dużo bardziej mocno zakopał i, i, i te relacje się jakby, te stosunki się na nowo właśnie czasu kultury i już wtedy operatorów Galerii SKALA, tylko w mojej skromnej osobie ja zostałem z tego, z tej, z tej grupy e, założycielskiej e, się właśnie ustosunkowały, uregulowały.
Czyli można powiedzieć, że Galeria SKALA wyszła z pewnego kulturowego undergroundu w zakresie dosłownym, chociaż tego na pewno o czasie kultury nie można powiedzieć, że to pismo undergroundowe, chociaż taki komponent jest dość ciekawy w linii rozwojowej środowiska związanego z czasem. Powiedz, jak opisałbyś zatem Skalę komuś, kto jeszcze tam nie był i dowie się o tym, że istnieje taka galeria, chciałby przyjść i będzie się zastanawiał, ale co mnie tam spotka?
Mm. To jest w ogóle bardzo ciekawe. Yy, <laughs> jest ciekawy <laughs> z takich pewnych moich wyobraż- wyobrażeń o prowadzeniu miejsca i nie wpisywania się w jakąś już znaną tendencję galer- prowadzenia galerii. Znaczy, powiedzmy, że rozróżnijmy galerie komercyjne od niekomercyjnych i to są jakby tak naprawdę takie dwa podstawowe często mm, modele działania, które są oparte na zupełnie innych celach, co jest oczywiste, ale też programie, bo my, nasza galeria jest niekomercyjna, jest prowadzona przez N G O i nie prowadzimy działalności właśnie komercyjnej związanej ze sprzedażą czy targami i tym wszystkim, co normalne komercyjne galerie przede wszystkim czym się zajmują.
Modele działania.
Po prostu żyją z tego, ze sprzedaży, ze sztuki reprezentowanych artystek i artystów lub po prostu z jakichś innych historii. Więc mamy ten komfort w programowaniu jakby wystaw, zupełnie nie zważając na pewne tendencje, mody czy pewne spekulacje na rynku sztuki. Nie mówię, że tak robią galerie komercyjne, ale no, jest to jakiś parametr, który muszę brać pod uwagę, żeby po prostu się utrzymać. Z tego tytułu jest to sytuacja komfortowa, jeśli chodzi o pewną ideę, ale niekomfortowa ze względu na nasz byt i zależność od grantodawców i od tego, jak właśnie też musimy brać to pod uwagę i jaką trudnością jest na przykład zaplanowanie roku do przodu w kontekście tego, że jeżeli dostaniemy grant, będziemy mogli zrealizować te wystawy, a jeżeli nie dostaniemy, to nie będziemy mogli zrealizować te wystawy, ale już musimy prowadzić rozmowy z artystkami, artystami o potencjalnym planie na za rok, ale wszystko jest w zawieszeniu, bo nie wiemy, czy dostaniemy. I to jest duży często dyskomfort i pewne propozycje bez pokrycia. Na szczęście jeszcze nie, nie było takich ekstremalnych sytuacji, żeby ten program tak przemodelować zupełnie, bo, bo tutaj zawsze cieszymy się jakby z takiego wsparcia przede wszystkim miasta Poznań, ale też Ministerstwo Kultury wsparło nas dwukrotnie, z czego też się cieszymy. Yy, więc tak naprawdę opisanie tego miejsca yy, chyba bym zaczął od tego, że jest to niekomercyjny yy, podmiot galeryjny, który stara się działać jak profesjonalna galeria komercyjna, yy, a nawet może taka mikro czy para instytucja, czyli też takim naszym honorem jest, że płacimy osobom wystawiającym honorarium za udział w wystawie, a często też wystawy produkujemy, a osoby wystawiające też te prace zabierają ze sobą. A więc też jest takie wsparcie osób artystycznych w tym, a nie często się dzieje w galeriach komercyjnych, czy nawet w instytucjach. Więc no, jakby to jest taki, to jest taka dla nas podstawowy właśnie wektor pracy, żeby te osoby, które, które się u nas pokazują, czy chcą z nami współpracować, też były...
Zaopiekowane.
Właśnie nie chciałem tego używać słowa. <laughs>
Ale tak myślę zatem, że z tego, co mówisz, ujawnia się taki bardzo klarowny profil Galerii SKALA, która z jednej strony jest zorientowana na pewną formę mecenatu kulturalnego, nie bójmy się tego powiedzieć, a z drugiej strony stara się wychwytywać te zjawiska, które niekoniecznie pojawiają się w tak zwanym art worldowym mainstreamie, tylko buduje program w oparciu o, za, za, zakładam, pewne częściowo subiektywne wybory, ale też e, pracę, pracę zespołu. I właśnie powiedz, jak ten program z twojej perspektywy się kształtuje i, i jaki jest. To znaczy opowiedz o paru projektach może, które zrealizowaliście, jak e, oceniasz z perspektywy czasu, kiedy pracujesz w Galerii SKALA tą pracę, wyniki e, pojmowane jako całokształt programu zbudowanego w poprzednich latach.
Mm.
Jest to bardzo organiczne i dosyć organiczne, żywe, bez przyjętej jednej struktury na, na, na pracę, bez, bez modelu, który byśmy powtarzali repetytywnie, więc ta dynamika jest bardzo zmienna i to też często pomaga, bo zachowujemy pewną świeżość, ale też czasami przeszkadza, bo toniemy w chaosie i pewne ustalenia są bardzo nietrwałe, co nie przekłada się na jakiś chaos organizacyjny, zwłaszcza w komforcie pracy z osobami zapraszającymi, ale dla takiego naszego <laughs> modelu pracy to często bywa no, taka ciągle kształtująca się forma, która przybiera różne wariacje. Yy, więc ten program właśnie się kształtuje w oparciu często o taką, o takie pole możliwości i czasami, może to nie zabrzmi zbyt profesjonalnie, ale przypadek decyduje o tym, że jakaś wystawa się pojawi, bo właśnie ktoś odwiedza Czas Kultury, na przykład Kuba Bąk, w jakimś zupełnie innym celu, ale opowiada o pomyśle, który mu chodził od czasu do czasu po głowie i się okazuje, że w sumie mamy przestrzeń i środki, żeby to zacząć realizować i tak podejmujemy yy, właśnie jakieś tam działania związane z wystawą. Więc yy, też te zaproszenia do, do, do wystaw są często nawet nie kierowane bezpośrednio od nas, ale przez osoby pośrednie, które są zapraszane do kuratorowania i to kuratorowie, kuratorzy, kuratorki, osoby kuratorskie yy, jakby dalej organizują organizują tą, tą, tą sytuację związaną z organizacją wystawy i realizacją projektów. Ciężko tak naprawdę też wyłowić coś, co jest jakby z mojej perspektywy wszystkie projekty były ekscytujące i, i, i były duże i takie, które jakby miały partnerstwo instytucji zewnętrznych, jak Instytut, Pol- jak Instytut Polsko-Niemiecki przy organizacji wystawy gabinetu Ramona Hase. I to była piękna wystawa właśnie kuratorowana przez Kubę Bąka z taką kolekcją niemożliwą sztuki dwudziestowiecznej, zaaranżowanej w taki dosyć specyficzny sposób, gdzie wchodziło się przez szafę w przestrzeń wystawy, trochę w takie mieszkanie urządzone rodem z lat siedemdziesiątych ze wschodnich Niemiec, bo ta referencja była bardzo, bardzo mocna i, i, i były tam spreparowane artefakty prace, realizacje artystów od Jeffa Koonsa po Ewę Hesse i tego typu kalibru nazwiska się tam pojawiały i, i to był duży projekt, wystawa trwała trzy miesiące, miała ogromną liczbę też odwiedzających, co było, co było zawsze super feedbackiem ze strony osób, które rzeczywiście chce, chce doświadczyć tego na żywo, nie tylko w modelu dokumentacji, bo to był czas pandemii i, i, i tak dalej.
Więc tak, no, <laughs> no jasne, tutaj wystarczy tak naprawdę zajrzeć na stronę, bo którą też staramy się prowadzić w taki, w taki bardziej archiwalny, archiwalny sposób, czyli jakby jest, są podzielone wszystkie lata na kategorie.
Dużo się dzieje.
W każdej kategorii mamy serię właśnie tych wydarzeń. No i tego jest naprawdę ogromna lista, kilkadziesiąt wystaw już zorganizowanych. I, i z mojej perspektywy wszystkie były ciekawe, ale to, to jest też subiektywne, szczerze. O, ciężko znaleźć opozycję do czegoś, co jest obiektywne, bo mam problem z tym pojęciem jako w zasadzie niemożliwe do realizacji.
O, oczywiście. Zapraszamy zatem naszych słuchaczy i czytelników do śledzenia strony internetowej Galerii Skala, która jest jednocześnie repozytorium byłych projektów i można tam zapoznać się z szeroką ofertą kulturalną z lat ubiegłych. A tak na marginesie naszej rozmowy chciałem wspomnieć, że ujmujące jest to, że, że używasz języka w gruncie rzeczy poetyckiego do opisu wydarzeń, czas, czy do opisu działań mających często charakter organizacyjny, administracyjny i gdzieś znajdujesz w tym pewną samoistną wartość.
Ej, ale wybacz, że wchodzę ci słowo, ale co jest najważniejsze, to zespół, o którym wspomniałeś w pytaniu i yy, ja jestem tylko elementem i mam przyjemność pracować z osobami, które tworzą tą społeczność i I tak jak stosunki czy relacje takie pracownicze w samej organizacji Stowarzyszenia Czasu Kultury są dosyć horyzontalne i poziome, tak samo jakby przez osmozę w Galerii Skala również takie zapanowały i te kompetencje nie są ściśle przypisane do konkretnych osób i jasne, jak gdzieś, gdzieś uczestniczę w tych rozmowach programowych, czy w ogóle budowania strategii rozwoju tej przestrzeni, czy sytuacji, które są bardzo prozaiczne, jak czyszczenie podłogi i malowanie ścian, ale to jest zespół, tak jak też wspomniałeś, i to jest, to są osoby związane ze Stowarzyszeniem Czasu Kultury, głównie w osobie Ryszarda Czapary, ale też Dominiki Hoyle, Jakuba Bąka, Jakuba Czyszczonia, Ani Bąk, jakby też osób środowiskowo, jakby które jakby nie są bezpośrednio w strukturze, jakby powiedzmy w takich stosunkach pracy, ale są takimi przyjaciółmi galerii, którzy też kształtują tą, tą, tą przestrzeń i też jakby często przychodzą z pomysłami, które potem podejmujemy i realizujemy. Zaczęliśmy w tamtym roku też realizować taki model wymiany, e, e, takich, nie wiem jak to nazwać, no, takiego sharingu e, z innymi podmiotami. Więc, więc tak, i, i, i też tam mamy trochę imperialne plany, żeby też, też poza kontynent Europy się, się wynurzyć.
Zatem Imperium Skali kontratakuje. <laughs> E, powiedz mi proszę zatem, na co możemy zaprosić naszych słuchaczy i czytelników, co się odbędzie w najbliższym czasie w Galerii SKALA i też w kontekście nadchodzącego poznańskiego Art Weeka.
Mm. Aktualnie mamy do, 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 do zapraszamy Państwa na wystawę, która trwa do dziewiętnastego maja. To jest wystawa Wojtka Ditkowskiego Love and Glory. To są obiekty rzeźbiarskie, które powstawały w czasie pandemii. W jakiś sposób nie są bezpośrednio adresowane czy wynikają z tego kontekstu, ale jednak jest to gdzieś wzięte pod uwagę przez też taką samą trudność organizacyjną, nawet czysto właśnie pragmatyczną w dostępności materiałów, czy dostępie do przestrzeni, pracowni. Są często takie dosyć skomplikowane w odlewie rzeźby z żywicy epoksydowej, z aluminium, z innych materiałów, ceramiki wypalanej i tak dalej. Bardzo piękna, minimalistyczna wystawa z świetnym tekstem wspomnianego już wcześniej Kuby Bąka. Wystawa potrwa do dziewiętnastego maja. dziewiętnastego maja będzie oprowadzanie takie autorsko, autorskie. Wystawa nie ma kuratora. Też wystawy solowe, tak, tak staramy się raczej oddawać w pełni pole do prezentacji osób, które jakby chcą w ten jakoś bardziej realizować projekt niż taką stricte współpracę kuratorską. Po tej wystawie tydzień później otworzy się wystawa Magdaleny Łazarczyk i to będzie też taka sytuacja trochę site specific. Galeria SKALA trochę zamieni się, zamieni się w taką przestrzeń paradomową, a głównie zobaczymy kolaże na takich różnie przy, przybierających kształty elementach naturalnych i nie.
Brzmi zachęcająco.
Tak,
Sprawdzimy, co się pod tym kryje.
mogą Państwo może pamiętać albo nie, to też odsyłam, jeśli są bardzo zaciekawieni, do wystawy Magdy, która miała miejsce w miejscu projektów Zachęty w M P Z w Warszawie, właśnie jakieś tam zaraz przed pandemią, i w jaki sposób jest to kontynuacja tej serii prac kolaży. Takiej też techniki, która dzisiaj no, nie jest aż tak często, chociaż nie, może to jest zbyt ogólne, wycofuję. Generalnie zapraszam.
Czyli raz jeszcze daty i godziny.
Tak, to jest też właśnie ta sytuacja, która, która wcześniej opisuje ten często organiczny tryb pracy, że jakkolwiek te, te, te zobowiązania datowe dla nas zapadły, także one się jeszcze modelują. Ale na pewno w czasie trwania Art Weeku, idąc do Galerii SKALA, znajdą Państwo tą wystawę.
Piękna konkluzja wystawy w galerii świetnie wyskalowanej, nie zawsze w pełni zorganizowanej, ale dostarczającej przez to ogromnych wrażeń, jeżeli chodzi o bogaty program. I myślę, że z naszej rozmowy dzisiejszej wybrzmiewa taki, takie cała plejada problemów, przed którymi staje galeria, mająca otwarty charakter i otwarty program. Oczywiście w przeciwieństwie do większości instytucji publicznych, które planują często te programy z wieloletnim wyprzedzeniem, mają one ten problem, że nie mogą reagować na to, co dzieje się aktualnie, a ten model, który opisaliśmy w przypadku Galerii SKALA, taką możliwość daje. I myślę, że to jest taka największa wartość tego przedstawionego przez ciebie dzisiaj konceptu.
Bardzo dziękuję, Mateusz, za te słowa uznania. Ja też tutaj bym apelował do formatu tych audycji yy, dla osób, które są po drugiej stronie głośnika, żeby może właśnie zrobić takie pasmo bis, gdzie moglibyśmy godzinami, i mówię to całkowicie poważnie, bo ilość wątków i problemów, które na przykład właśnie związanej ze spekulacją na rynku sztuki w kontekście prowadzenia galerii i jak to modeluje w ogóle dzisiejszy obraz sztuki współczesnej, jakby przychodzi mi do głowy podczas tej rozmowy. Myślę, że dla wielu osób chciałbym tak myśleć, <laughs> byłoby ciekawe. Zwłaszcza zapraszając osoby, które są takimi właśnie osobami z tego, z tego świata takiego, nie chcę powiedzieć, że akceleracjonistycznego, ale co najmniej związanego też jakby z jakąś taką, z takim z polem zarobkowym prowadzenia jakby swojego miejsca, że są w jakiś sposób od niego uzależnione.
To jest bardzo dobry pomysł, tym bardziej, że ideą poznańskiego Art Weeka jest otwartość na wszelkie formaty działania na polu kultury i sztuki. I myślę, że z tej zachęty, którą tutaj tak sprytnie na koniec przemyciłeś, jak najchętniej skorzystamy. Także dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.